Ale witam bardzo serdecznie Was dzisiaj na filmie. Dzisiaj sobie pogramy w ten znowu zamek. Mam nadzieję, że Wam się podoba z tej gry odcinek. A więc jak Wam się spodobała ta gra, no to drogi widzu, zostaw łapeczkę do góry. Link zawsze w opisie będzie do tej gry, mniej więcej, ale zawsze zostawiam pod drugim filmem, no ale wiadomo, to nie jest już drugi film. Mniej więcej zawsze link w opisie. Mniej więcej. I zostaw, drogi widzu, subskrypcję, bo jak wiesz, dobiliśmy, dziękuję wam bardzo serdecznie, że dobiliście 330, ale nasz cel to jest 340, a więc drogi widzu, subskrybuj, żeby nie pominąć tu żadnego filmu. Przechodzimy do mniej więcej, bo jak wiecie, pamiętacie, możecie sobie zerknąć na ten film, który pojawił się bardzo dawno i mniej więcej mówiłem wam, że zajmiemy się tą tajemniczą strefą w kolejnym odcinku, a to już właśnie ten odcinek jest. Zajmujemy się dzisiaj tą kolejną strefą i sobie zobaczymy, najpierw odblokuję, w ogóle to jest rebirth, mniej więcej, odblokujemy sobie pierw to. Tutaj mamy coś takiego, tu mamy za 2000 kolejną jakąś drogę, no i patrzcie, tu mamy jakąś tajemniczą jaskinię. No ciekawie to jest. W ogóle sobie dałem potki w ogóle, bo no trzeba było. Dobra, to już 45 tysięcy, to już jest grubo, ale mniej więcej to nie jest aż tak dużo. Tu mamy jakieś takie ozdoby bardziej, coś takiego. No ciekawie to wygląda, ale mniej więcej o co tu chodzi z tymi tutaj naszymi, bo tutaj coś tu nam wychodzi, ale ciekawe co. To jest bardzo dobre. Okej, tu coś, nie wiem, co to daje, no ale mniej więcej. Okej. Musimy zrobić, gdzie tu się robi rebirth w sumie? Okej, tu mamy jakieś coś, to nie, tu mamy clans. Rebirth. Okej, czyli musimy coś tam maksymalną. Okej, musimy coś maksymalnie zrobić, żeby po prostu. No, najbardziej no to trzeba byłoby kupić te wszystkie ozdoby, które nie mają sensu. O, tutaj mamy jeszcze coś. W sumie to miało sens kupienie tego, ale dobra, tu mamy coś jeszcze za 7000. Co tu mamy? No, okej, tutaj jakieś mamy wojownika, który idzie z taką, nie wiem, no coś tam z czymś idzie, co nie? Okej, dobra, przechodzimy sobie teraz do kupywania tutaj tych rzeczy, bo no jak wiecie, trzeba te parę tam jeszcze procent uzyskać. A więc dobra, tutaj w ogóle możemy sobie tutaj kupić w ogóle to.
Za 1000 coś, 1800, wow, takie coś, 1800. No widzowie, no nie wiem, czy to w ogóle coś nam da, ale mniej więcej ozdoby tyle, żeby kosztowały, no to to jest mega dużo. No dobra, tu już nas nie stać niestety, bo 3000, a więc no dobra. A czy to nam coś dało? Dało nam to, czyli musimy pokupować te różne ozdoby, no i takie tam, wiecie. No to jest bardzo, no wow, ale mniej więcej trzeba. Dobra, teraz mamy tutaj sobie inventory. Możemy sobie w sumie to sobie dać, te potki na damage. Co tu mamy? Gem. Gemy tu mamy? O, nawet nie wiem. Okej, tu mamy jakieś książki. Przydałoby się nam... Nie, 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 nie. Przydałoby się nam dać książkę na coinsa, bo coins będzie nam bardzo teraz potrzebny, jak widzicie, bo mamy 45 tysięcy za coś, co nawet nie wiem, co to jest. Chociaż no piszę tam, ale mniej więcej muszę to zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Mniej więcej coś takiego. A więc dobra, przechodzimy sobie tutaj. Mniej więcej. I teraz tak, czy tu mamy jakieś mniej więcej ozdoby, które nie kupiłem? Raczej wszystko kupiłem tutaj. Okej, zrespimy sobie tyrana, który tutaj, no jak pamiętacie, no kiedyś odblokowałem tego tyrana, no i leci tyran i on nam trochę może zarobić, a więc będzie lepiej. Okej. Możemy sobie też upgrade'y zrobić, ale upgrade'y to na razie nie ma sensu, bo musimy sobie te procenty dobić, a więc no musimy sobie jakieś, no mniej więcej kupić te ozdoby przeróżne, wiecie tam. Ale tutaj kupiłem wszystko, teraz musiałbym kupić to, żeby mniej więcej móc sobie po prostu coś odblokować. Możemy sobie claimnąć, potkę mamy. Potka nam bardzo przyda się do mniej więcej potions. Mniej więcej do potka do więcej po prostu zarabiania naszej waluty. Co nie? No przyda się. Okej, brakuje nam bardzo mało. Jeszcze pewnie musimy sobie tamto za 40 tysięcy kupić. No i jeszcze coś tam pewnie kupić jeszcze. A więc no jak widzicie leci to nawet spoko. Spoko to leci. Co ja mogę... Co to jest? Okej, ja też mogę walczyć. No to lecimy na walkę. Lecimy na walkę. Pomożemy sobie. Będziemy więcej zarabiać. Mniej więcej. Pyk, pyk, patrzcie, jak ich rozwalamy. No, patrzcie, jak to leci, no. Ja też dostaję obrażenia jakieś, ale mniej więcej małe.
Okej, teraz to nam zadał dużo nawet. Sporo nam zadał, ale no cóż, no ten łucznik tutaj, no nasz. W sumie nie nasz, ale no. No tutaj kolejny jakiś łucznik. Czemu ja go nie mogę rozwalić, no? Nie wiem czemu. Wow, mam bardzo mało życia. <laughs> Ale no trudno. Pyk, pyk. Dowalamy ich. Mniej więcej. Dobra, dowaliliśmy, ale ja mam bardzo <laughs> mało życia. No i zginąłem, wiedziałem, że to tak będzie. Ale dobra, zrespiłem się tutaj, lecimy znowu na walkę, bo trzeba walczyć. Trzeba walczyć mniej więcej o nasze pole. Ale dobra, pójdziemy sobie tutaj powalczyć, no bo wiadomo, tu jest dużo, dużo tych. Dobra, pyk, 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 rozwalamy ich. Rozwalamy. Dobra, rozwalamy. No i tych tutaj, bo mnie rozwalili. O, trzeba ich powalić, bo mnie rozwalili. Trzeba ich powalić. Dobra. No dobra, jeszcze tego tutaj. No, nawalamy ich. Ale mają dużo życia. Ciekawe. Myk, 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 myk. Dobra, rozwalamy ich. A w tym czasie, co ja sobie ich tu rozwalam, no to możecie napisać swój komentarz. Dobra, znowu mam mało życia. Okej. Tutaj pyk, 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 patrzcie się. Tutaj wbijam do nich, pyk. Rozwalamy ich. Dobra, brakuje nam bardzo mało do zdobycia ogólnie tamtych po prostu naszych mniej więcej na po prostu zdobycia tamtego kolejnego kupionego upgrade'a. W sumie nie upgrade'a, tylko no coś tam jest. Dobra, rozwaliły mnie. Ale dobra, teraz już będziemy mogli sobie cofnąć się i mniej więcej zobaczyć, ile to kosztuje, bo raczej nas już będzie stać. A więc sobie cofniemy się i tam sobie na koniec pójdziemy, żeby sobie kupić. Dobra, tu możemy sobie potkę użyć. Dobra. No, brakuje nam bardzo mało, dosłownie, no bardzo mało. Dobra, już nas stać. I tu mamy... Okej, tu mamy jakiegoś bardzo dobrego chyba, bo no jak widzicie, jak się przywołuje tyrana, no to tak samo jest. A więc no jakiś tutaj jest ten mniej więcej dobry. Okej, leci jakiś taki czarownik? No coś takiego podobnego.
Ciekawe, czy on nam coś da więcej, czy nie. W sumie nie wiem. Dobra, no trochę to nam dało, ale no tak nie za dużo. Dobra, zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze mamy. Tutaj nic już nie mamy. Ciekawe. Ciekawe, co ja mam jeszcze do zrobienia. Pewnie na tamtej strefie. Bo tutaj to nie mam, a tutaj? Może upgrade'y trzeba porobić? W sumie nie wiem. Może trzeba porobić upgrade'y, a więc zaraz sobie zrobimy. Ale czekajcie, tutaj przywołamy sobie też tyrana, żeby poszedł do walki. I dobra, przywołaliśmy sobie i teraz mamy jakiś gemsa? Okej. Tu mamy właśnie te, właśnie tutaj trzeba zrobić, bo w ogóle 31 tysięcy? Wow, patrzcie, jak teraz to wygląda bosko. No dobra, ale tutaj jak widzicie kosztuje to bardzo dużo, bo aż chyba 30, tak, te 30 tysięcy. No tutaj mamy po prostu armatki, które będą tam wyrzucać te po prostu nasze. No będzie, no tutaj, no grubo. Ale dobra, na razie nas nie stać na nic. W sumie z tych tutaj naszych, no. Mamy jakiś gem, co to jest za książka? Zobaczmy sobie w inwentory. To jest jeszcze lepsza książka. Nie. Nie, to nie, a to jest gorsza książka, sorry, pomyliłem się. Pomyliłem się, ale nie. Czemu ja założyłem coins 2, jak mam coins 3? Nie wiem w sumie. No ale dobra. Dobra, brakuje nam 5000, żeby sobie kupić armatę, więc no w dzisiejszym odcinku jeszcze kupimy tą armatę. A więc dobra, brakuje nam bardzo mało, ale patrzcie, jak oni tam idą walczyć. Patrzcie, jak oni tam idą walczyć. Mniej więcej. Dobra, i jeszcze nam brakuje dosłownie paręnaście, no jeszcze troszkę. Jeszcze minimalnie, dobra. Kupujemy naszą armatę, która będzie nam tutaj bronić. W sumie no nie wiem, jak nawet ona działa. A więc drogi widzu, to zostaw łapeczkę do góry, napisz komentarz, no i zostaw subskrypcję, żeby nie pominąć tu żadnego filmu. I to by było na tyle i do zobaczenia i do następnego.